Strony jestem ja, czyli Piotrek. Dzisiaj będzie trzeci odcinek z Roblox, jak się nie mylę, i dzisiaj zagramy w Jailbreaka. Tak, zagramy sobie w Jailbreaka. I no, spróbujemy coś obrabować może, bo w końcu o to chodzi. No i mam troszkę pieniędzy, bo dostałem od kolegi, tak z 10 tysięcy, więc bardzo miło jak na start. Czy tam coś się otworzyło? Czy to był policjant? Tak, to był policjant, to był policjant! A tamtego wypuścił. Halo! No i złapał nas policjant. Albo i potem się zmienimy w policjanta też może. I połapiemy, bo jak ja zawsze wchodzę, to każdy mnie łapie, każdy jest wszędzie. Policjant jest dosyć niezbyt, ale no. Chyba ktoś coś obrabowuje. Tiner, ta, będę iść na tiner, ta. Nie no, musimy, nie wiem. Top Criminals. Bla, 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 bla. Jakieś 6 osób. Właśnie się ktoś zmienił nagle. Szybko biegniemy. A, dobra. Czy można już iść uciec? Taki jestem ciekawy tędy. To i się w końcu ta, bo się nie zawsze ta. Czy teraz można? Dobra, można. Wysadzamy ścianę z więzienia albo rozwalamy czymś. To w sumie wybucha, więc skąd mamy my dynamit w więzieniu? Dobra, troszkę przyciszę. O. No nie wiem, skąd mógłby być dynamit w więzieniu, no ale jak jest? To jest, no. Więc tutaj szybko pobiegniemy, pyk, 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 pyk. I może będziemy mieli szczęście i będzie jakieś auto. Ale oczywiście, gdzie jest auto? Oczywiście, że daleko. Więc pójdziemy po nie, czy to jest auto policjanta. Może ukradniemy auto policjanta, to będzie... Tu w tył, zwrot, tył, zwrot, tył, zwrot. Dawaj, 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 zatrzymaj, dawaj, zatrzymaj. Tak. Tu jest kolejny policjant.
O nie. On tu już biegnie, on tu już biegnie. I no nie da się uciec stąd pod sam. O! I powiem tyle. Nie wiem, skąd ja się tu pojawiłem, ale jedno wiem. Fajnie się pojawiłem tutaj. Tak. No okej, ja dlaczego kompletnie nie pytam, uciekłem i co? Dawaj, chcę brońkę. Dobra, mamy pistolet, mamy i shotguna. Czy tam strzelbę, jak to woli. Można strzelać ładnie. Dobra, wyjmijmy z pistolet. Enter to drive i pojedźmy gdzieś w ogóle. Tu nie znam się na mapie w jailbreaku, więc będzie, no naprawdę będzie ciekawie, no. Może pojedźmy tunelem, tak. No nie, no może tunelem nie, ale tu też jest auto w ogóle, wszędzie gdzieś tu są auta. Czy można to, nie wiem, Pilera? Gdzieś, gdziekolwiek? Bo ja się tu kompletnie nie znam. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Tu jest jubiler. No dobra, policjanta tu nie ma, ale czy jest to otwarte? Nie, nie ma otwartego, czyli nie jest. Czy będziemy czekać, czy po prostu gdzieś pojedziemy? Myślę, że gdzieś pojedziemy po prostu. Jeśli będziemy tam stać i czekać. Więc tam w ogóle mają ten helikopter. Tu jest helikopter! Tam jedziemy. Może to w komisariacie, no ale jest, dobra. Wysiadamy. Podejdziemy? O, nie, nie. Nie wejdziemy. Dobra, szybko tutaj w lewo koło. Czy to jest pociąg? Czy właśnie jedzie tu gdzieś pociąg? Jak tak, no to fajnie, no ale... Jak było słychać, jakby był tu pociąg, jest baza wojskowa. Ale po co mi baza wojskowa? No nie wiem. Ale jest helikopter, dobra. Koło robimy to.
Dlaczego to się nie otwiera? To się z innej strony wjeżdża? Halo? Ja tu nic nie wiem, no. To się z innej strony? No, cały czas słyszę pociąg. Nie wiem jak wy, ale ja słyszę cały czas pociąg tu. Dosłownie dziwnie. No, nie no, dobra, pojeździmy, może coś się tutaj uda zrobić. Bo słychać pociąg, ale go nie widać. Wow, wow, wow. Na stacji też żadnego nie ma. Tu jeszcze są drugie tory. A tu mamy jakiś podjazd pod górę. Ciekawe, co tu jest pod górką. Bo szczerze to nie wiem kompletnie. Więc pojedźmy. Nitro! Gdzie my jesteśmy? Tu jest niby, że przejazd chyba? Nie, chyba zaraz się zmienię w policjanta, a tu jest muzeum, okej. Ale muzeum jest teraz zamknięte. Tam coś jest otwarte i... Okej. Muzeum jest teraz zamknięte, okej. Teraz się robi dzień, to jubiler może być otwarty, więc szybko jedziemy do jubilera. Czy tak jak się tam to nazywał. Ogólnie tamten z diamentami, więc szybko. No nie, szybko, odwracaj się. No, skaczemy. No nie, jak mam jechać na wstecznym. Chyba ktoś bank otwiera. Ale mogę się mylić. Ale to słabo skręca. O mój Boże, zanim my tam dojedziemy. Zanim my tam, ta bank już jest otwarty. O, jubiler też. No dawaj. Nie, nie chcemy. Dobra, to auto jest popsute. Biegniemy na piechotę. Tak, troszkę nam to zajmie, ale przecież dojdziemy. Albo i nie, bo tam jest już policja, tam stoi, no. Idealnie, czyli co, już pewnie ktoś to oprapował.
Tak, to już ktoś rapuje chyba. Ale policji nie widać. Może to nie jest policja? Nie, to są złodzieje. Ale nie, to już ktoś obrabował. Bombę mi podłożył! Co on zrobił? Pociąg teraz. No nie, no zamknięty. Co tu się dzieje? Tu bomby podkładają jednemu. No co tu się dzieje? Papa, auto, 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 auto. Poczekaj, ja chcę z tobą. Dobra, jedź chłopie, jedź. Dawaj, tafaronę. Dawaj. Dobra, gdzieś pojedziemy, może gdzieś nas zaprowadzi. <laughs> No to może nam się coś uda, ale wątpię. Tam coś jest, czy on tam jedzie? Nie wiem, ale przy okazji sobie pozwiedzamy, bo chyba żadnego ratunku nigdy nie zrobiłem, ale sobie pojeździmy, zawsze to coś. Przecież czy on jedzie do więzienia? Bo ja już nie wiem, gdzie ja jestem. Tak, tu jest więzienie. Gdzieś ty przyjechał, chłopie? No chłop przyjechał do więzienia. No ja stąd jadę, no. No zaprowadził nas do więzienia, nie no, no. Okej, no widzę, że no nic ciekawego tutaj dla nas nie ma. Ma i niestety nie ma żadnego ratunku. Bo po co oczywiście? Czyli chyba zaraz się zamienimy w policjanta i po prostu że coś porobimy. Chyba, że coś znajdę, bo tam jest coś zielonego. Czyli może coś być. Wsteczny. I kastotechy. Podobno no też jest jakiś nowy rabunek, gdzie jest jakaś kopalnia i się zbiera diamenty. To może i jest otwarte? <laughs> Nie wiem, jak nie to poczekamy, pojeździmy, może ktoś przyjedzie, bo ktoś otworzy. Tam w ogóle jest taka ala rączka i co to jest za rabunek? To jest ten nowy.
Czy nie? Bo jak tak, no to jedziemy, a jak nie, no to niepotrzebnie ja robię drifty, nie drzewo! Ktoś tu przyjeżdża. Wlatuje w znak, jadę dalej, nie, co się dzieje? Nie. O mój Boże, nie umiem jeździć samochodem. Oj, nie, nie umiem. Oj, nie umiem, tu jest policja, tak? Ale co? Nie, policja jest otwarta. Mi chodzi, że jest tam otwarty. Mój Boże, jak się tu nasypało. Dlaczego wyszłem z samochodu? Dobra, chyba się coś stanęło i znowu mi się Roblox zawiesił. No dziękuję. Muzykę słyszę. Ale mi się wszystko zacięło, no. I no cóż, no to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. No może próbowaliśmy coś zrobić, ale się nic nie udało, no. Może będzie to troszkę nudne, no ale no co ja mam tu zrobić? Jak tu nic, nic nie działa. Bo mi się zawiesiło, jak ja stoję przed skałą i no nic. Czy nie, no możecie chociaż zostawić łapkę w górę, byłoby fajnie. Albo subskrypcję na tym kanale też by było fajnie, więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!